Miejsce cela gladiatorów.
Przepraszam, mam sraczkę. Jak dzisiaj było?
A jak mogło być? W końcu jestem tu z tobą. Trzech do piachu. Jeden na ojom, a z ojomu do piachu.
Zazdroszczę ci. Ja na razie przegrałem wszystko, co mogłem.
To jakim cudem jeszcze żyjesz?
To dlatego, że nie walczę mieczem. Startuję w innej dyscyplinie. Na arenie gram w karty. Już mam dwa kredyty, z czego jeden kumulacyjny. No i alimenty. Dlatego mieszkam w celi.
Nie żryj tego gówna, to nie będziesz miał sraczki.
Nie, nie. Sraczkę mam od dzieciństwa.
Jutrzejsze igrzyska otworzy konfrontacja sztuk walk. Barbarian kontra Keramzytowy Mocarz.
O to ja. Borubar, kim jest Barbarian? <laughs> Makao! O kurwa, ale zajebiście! Jak Pudzian z Najmanem!
Wybacz, przyjacielu.
Nie tak szybko.
Pomakale karta stop. <laughs> Wygrałem. Koniec. Z kredytami zostają tylko alimenty. Ojej.